Witam Państwa serdecznie. Witam na kanale Wszystkie Rybki. Widzę, że jest Was bardzo dużo. Patrzę na subskrypcje, <laughs> na komentarze, na lajki. Jest mi bardzo miło. Dziękuję Wam ślicznie, że mnie oglądacie, że słuchacie, że podoba Wam się. Oczywiście też dzisiaj dla Was przygotowaliśmy karty. Również dla osób wszystkich pięćdziesiąt plus tradycyjnie, więc będzie tutaj troszkę ciekawie. Czarek razem ze mną wybierał te karty, więc myślę, że dzisiaj ciekawie jest, jak zawsze. Oczywiście osoby, które mnie nie subskrybują, bo nie wiedzą, bo zapomniały, to zasubskrybujcie mnie, to będziecie mieć na bieżąco to, co nagrywam i będziecie dzięki temu mogli pomagać rozwijać mój kanał. A oczywiście ja wtedy tutaj dla Was zawsze będę. Dobrze, to najpierw zrobimy, co nowego przyjdzie do Was. Zobaczymy, co będzie w kartach. Tutaj dla wszystkich rybek najpierw, co nowego będzie dla Was. I tutaj jeśli chodzi o ryby, wszystkie osoby spod znaku ryb, to widać, że na pewno mają przyjazd kogoś. Widać, że to będzie ktoś z przyjaźni i karty pokazują, że warto, jeśli obawiacie się czegoś, to tu jest pokazane, że nie ma takiej potrzeby, takich obaw. Jest to bezsensowne obawiać się kogoś takiego. Jest też pokazane, że zadbajcie o swoje zdrowie, przemęczenie, przepracowanie dobrze nie wpływa. To, że nie macie dolegliwości związanych tutaj z przemęczeniem, to nie znaczy, że w organizmie to się kiedyś tam nie odbije. Widać też, że w pracy niewiele się zmieni, będzie tak jak jest teraz, ale sytuacja finansowa dla Was bardzo się poprawi. Zobaczymy teraz, co będzie dla nowego, <laughs> dla wszystkich pięćdziesiąt plus i więcej. Zobaczymy, co tutaj karty pokażą nam dla wszystkich pięćdziesiąt plus i więcej.
Więc tak, tu jest pokazane, że na pewno macie możliwości rozwojowe. Widać w kartach, że jak najbardziej, jeśli chcecie, możecie się rozwijać. Tutaj widać edukację dla Was. Coś nowego, gdybyście chcieli robić, ktoś zaproponuje, no to warto po prostu z tego skorzystać. Widać też jakieś fundusze, które Wam się należą, dostaniecie. I tu karty też pokazują, że w pracy dla Was również niewiele się zmieni. Będzie tak, jak jest teraz, chyba że sami na to wpłynę, wpłyniecie, żeby coś zmienić. Tu jest pokazane, że możecie nawet zostać gwiazdą, czymś więcej, osiągnąć coś więcej w dziedzinie zawodowej. To tak jest tutaj pokazane, bardzo zawodowo, jeśli chodzi o to, co nowego przyjdzie do Was. Zobaczę teraz, co od Was odejdzie. Zobaczymy tutaj z kart kocich tarota. Ogólnie najpierw dla wszystkich rybek zobaczymy, co od Was odejdzie. Coś tu się chce losować, nie ma. <laughs> Hmm. Na pewno odejdzie możliwość wyjazdu, więc jeśli tutaj te wyjazdy bardzo szeroko się pokazują u wszystkich znaków na ten tydzień, więc widać tutaj, że też będą jakieś zmiany względem wyjazdu, ale też widać w kartach, że będzie, będą goście. Karty też pokazują, że będzie to dla Was szczęśliwy czas, więc nie przejmujcie się tym, że to od Was odejdzie, bo odejdzie jakiś tam przyjazd, ale dzięki temu pojawią się jacyś goście. I karty tutaj też pokazują, że dobry czas na to, żeby grać, a nie korzystacie z tego, więc to może od Was odejść, a nie powinniście tak robić. Może warto w coś zagrać, bo może to jest właśnie ten moment kluczowy. Zobaczymy, co odejdzie od wszystkich pięćdziesiąt plus. Odejdzie planowanie nowego domu, więc jeśli planujecie jakiś nowy dom, coś nowego w domu, no to tu jest pokazane, że ten pomysł w tym tygodniu nie wyjdzie, więc tam, co chcecie załatwiać, robić, to widać, że nie warto, to odejdzie, będzie to odsunięte od Was. I też jest pokazane, że nie warto walczyć o swoją pozycję. Tu jest pokazane, że Wasza pozycja zostanie tutaj doceniona. W tym tygodniu będzie dużo rozmów na temat podróży i będziecie też taką podróż planować, ale jeszcze nie w tym czasie. Ale w tym czasie taką podróż będziecie chcieli mieć i, i to od Was się będzie odsuwać, dlatego że nie będziecie na to gotowi za bardzo, ale karty pokazują, że warto by było coś takiego zrobić. Oczywiście jak jesteście przed jakimś dylematem, nie wiecie, co macie zrobić, to zawsze możecie do nas napisać na stronę. Link macie pod filmem, Wróżka Kasia, i tam możecie zamówić taki rozkład dla siebie indywidualny, podając swoją datę urodzenia, czy przesyłając zdjęcie jakiejś osoby, czy swoje, chcecie o coś zapytać, zawsze tam możecie napisać. I na stronie można zamówić sobie również jakiś rozkład indywidualny dla siebie z wahadła, nie tylko z kart. Można zrobić analizę wahadłem, można również konsultacje przeprowadzić ze mną na żywo. Można też pisząc ze mną prowadzić taką konsultację, więc szereg jest możliwości. A jak problem jest większy, no to wiadomo, to należałoby wtedy jak najbardziej oczyścić się. Można zamówić sobie taki rytuał oczyszczający, rytuał przyciągania miłości bądź konkretnej osoby, no ale to wtedy sprawdzamy, czy ta osoba może być w naszym życiu, bo na siłę też nic się nie da zrobić. No i też oczywiście przyciąganie pieniędzy rytualnie, więc szereg możliwości. Jak macie problem, to proszę piszcie, a jak ten rozkład, który tutaj robię dla Was i to nagranie, to co Wam się podoba, to możecie kliknąć wesprzyj, będzie nam bardzo miło. Wtedy będziecie mogli tym kupić kawkę dla mnie i dla Czarka. Będzie nam bardzo miło. Zobaczymy tutaj z kart astrologicznych, anielskich, czego unikać, czego nie robić dla wszystkich rybek. I tu jest pokazane, że wszelkich e, rozpoczynania wszelkich rzeczy, które są nowe. Tego nie powinniście w tym tygodniu robić, przemyśleć, może to nie to, może nie ten czas. Jeśli chodzi o osoby pięćdziesiąt plus, czego nie robić, czego unikać, no to tu jest pokazane wtrącania się do rodziny, <laughs> więc nie powinniście komplikować życia innym ludziom. Odsunąć się od tego, każdy ma swoje życie i niech każdy planuje i żyje swoim życiem. Wy powinniście zająć się swoim. Zobaczymy teraz, co będzie w miłości. Co będzie w miłości dla niej? Najpierw zobaczymy, a potem dla niego. I w miłości, jeśli chodzi o karty dla wszystkich kobiet spod znaku ryby, widać, że powinny skorzystać z pomocy innych ludzi, które, którzy oferują dla Was tą pomoc, żebyście mogły być szczęśliwe w swoich relacjach bądź w nowej relacji, którą możecie rozpocząć. Natomiast dla mężczyzn tu jest pokazane, że to nie jest dobry czas na to, żeby analizować się, czy rozwijać ten związek, a jeśli jeszcze nie jesteś w związku, to zastanów się, czy w tym tygodniu warto wejść w nowy związek z kobietą, która stanie na Twojej drodze. Być może to jeszcze nie jest ta osoba. Zobaczymy, co w miłości będzie dla wszystkich pięćdziesiąt plus. I tutaj tak, dla kobiet zobaczymy.
To tu jest pokazane, że to nie jest ten czas. Najlepiej w przyszłym weekendzie można jak najbardziej rozwiązywać problemy związkowe wszelkich relacji. I też jeśli byście chcieli wchodzić w jakiś nowy związek, no to jak najbardziej nie ten weekend, tylko kolejny będzie dla Was korzystniejszy. A dla mężczyzn tu jest pokazane, żeby przeanalizowali swoje postępowanie, bo widać w kartach, że tak jak tu jest pokazane, zapytaj swoich aniołów, zapytaj swojego serca, swojej duszy, czy dobrze robiłeś, co zrobiłeś, że tak się wydarzyło, więc tutaj musicie przeanalizować swoje postępowanie, aby móc ułożyć sobie życie na nowo. Zobaczymy teraz, jakie macie przesłanie w kartach Wyroczni Światła na ten tydzień dla wszystkich spod znaku ryby. Zobaczymy, co tutaj jest w kartach. A tu jest pokazana ruina. Czego trzymasz się zbyt kurczowo? Nie trzymaj się zbyt kurczowo ludzi, to oznacza i rzeczy, które są tak zwaną ruiną, które trzymają i nie mają tak naprawdę fundamentów. Fundamenty już zostały zrujnowane, więc trzeba przeanalizować swoje środowisko, swoich przyjaciół. Jest pokazane, że jeśli będziecie się trzymać takiej ruiny, to po prostu tracicie możliwości takie, które daje Wam życie. Przeanalizujcie sobie to wszystko. To wszystko, co mogę powiedzieć tutaj dla wszystkich rybek na ten tydzień. Myślę, że jesteście zadowolone, że macie dużo informacji, które pozwolą Wam rozpocząć wspaniale ten tydzień i móc podjąć właściwe decyzje. Dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia i do następnego razu.